Warmińsko-Mazurskie Dni Pola 2021 to wydarzenie organizowane przez Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Olsztynie. Wiedza i możliwość wymiany doświadczeń podczas 19 spotkań powiatowych w czasie praktycznych sesji na polach powinny pomóc rolnikom w podejmowaniu decyzji dotyczących prowadzonej przez nich produkcji roślinnej.
Warmińsko-Mazurskie Dni Pola organizowane są w ramach sieci na rzecz innowacji w rolnictwie. Ośrodki są niejako pomostem pomiędzy nauką a praktyką, dlatego zaprosiliśmy naukowców, by zaprezentowali nowe doświadczenia innowacyjne, które na pewno pomogą rolnikom w tym, żeby ich gospodarstwa były coraz bardziej efektywne.
Warmińsko-Mazurskie Dni Pola 2021 to część ogólnopolskiego projektu Ośrodków Doradztwa Rolniczego pod nazwą Krajowe Dni Pola. W tym roku odbędą się one w Minikowie, w siedzibie Kujawsko-Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Hasłem tegorocznych spotkań na polu, zarówno krajowych, jak i wojewódzkich, jest Europejski Zielony Ład na polach w Polsce.
W ramach 19 spotkań powiatowych przewidzieliśmy wykłady wprowadzające do tematyki uprawy w kontekście wyzwań stojących przed rolnikami w związku z założeniami Europejskiego Zielonego Ładu, w tym strategii od pola do stołu, a także unijnej strategii na rzecz bioróżnorodności 2030. Chcemy zapoznać uczestników spotkań z możliwymi do podjęcia działaniami, tak aby mogli oni sprostać celom środowiskowym i klimatycznym. Ochrona środowiska naturalnego i zachowanie różnorodności biologicznej, a także zapewnienie zdrowej, przystępnej cenowo i zrównoważonej żywności to jest aspiracja i wyzwanie dla polityki rolnej na następne lata.
Prowadzenie demonstracji roślinnych przez olsztyński ODR posiada długoletnie tradycje. W ostatnim czasie demonstracje prowadzone są w ścisłej współpracy z rolnikami na ich polach z udziałem zakupionego przez ośrodek materiału siewnego.
Na gruntach rolnych klasy trzeciej, czwartej o wysokiej kulturze rolnej sprawdzamy wpływ odmiany, stanowiska, jak również metod agrotechnicznych na plonowanie najpopularniejszych roślin uprawianych w naszym województwie. Dzięki odpowiedniemu doborowi odmiany rolnik ma możliwość osiągnięcia bardzo dobrych wyników produkcyjnych, co przekłada się chociażby na obniżenie kosztów produkcji. Szczególna rola doradcy rolniczego polega na kształceniu rolnika w zakresie metod i zasad integrowanej ochrony roślin. Od wielu lat prowadzimy również monitoring agrofagów, upowszechniając w ten sposób wiedzę na temat istotnego elementu właśnie tej integrowanej ochrony roślin, w minimalizowaniu ryzyka wystąpienia szkód spowodowanych przez agrofagi oraz wyeliminowaniu niezasadnego stosowania środków ochrony roślin.
Szczegółowe programy spotkań polowych i miejsca odwiedzanych demonstracji wkrótce będą dostępne na stronie internetowej ośrodka oraz u kierowników powiatowych zespołów doradztwa rolniczego i u kierowników zespołów doradców.
Zapraszam wszystkich zainteresowanych i uczestniczących w rozwoju naszego regionalnego, jak i krajowego rolnictwa do udziału w Warmińsko-Mazurskich Dniach Pola 2021. Spotkajmy się na polu.